Co tam? Trzy minuty to bardzo dobry czas, żeby usiąść u stóp duszy Chrystusowej. Pozdrawiam Was z Siedlca pod Krakowem, tutaj od sióstr, od Duszy Chrystusowej, gdzie już jutro zaczynamy rekolekcję, właściwie już dzisiaj, bo już dzisiaj wieczorem przyjeżdżają młodzi ludzie na rekolekcję. Bardzo dobry czas, myślę, przed nami, ale wróćmy do słowa, bo to jest ważniejsze teraz. Ym, może tak. Co to jest grzech i dlaczego grzech jest zły? Nie dlatego, że Pan Bóg wymyślił sobie jakiś przepis, jak czasami mamy może takie durne przepisy w naszym prawie, to potem tak nam może się kojarzyć, że Pan Bóg tam powymyślał pewne rzeczy, one nam utrudniają trochę życie i dlatego mm, musimy to przestrzegać, bo tak Pan Bóg wymyślił. Pan Bóg stworzył rzeczywistość, poukładał ją, a grzech jest zaprzeczeniem tego, co Pan Bóg zrobił. Grzech jest przeciwko naturze człowieka. I kiedy grzeszymy, wprowadzamy pewien nieporządek. Dlatego też potrzeba odpokutowania naszych grzechów w czyśćcu, bo owszem, Pan Bóg daruje nam w każdej spowiedzi świętej karę wieczną, że nie będziemy potępieni, ale musimy odpokutować to karą doczesną w czyśćcu, albo zbierając odpusty, albo pokutując tutaj na ziemi, po to, żeby to zło, które się zadziało, żeby je wynagrodzić dobrem, żeby było więcej dobra, po to, żeby to zło zostało wynagrodzone. I grzech burzy naturę człowieka, jest przeciwko niej, wykrzywia ją, sprawia, że boli nawet nas życie, dlatego że no właśnie, tak, tak działa grzech zmienia, zmieniający naturę człowieka, będący przeciwko niej. I kiedy Bóg ogłasza jubileusz, kiedy Pan Bóg, ten jubileusz tak naprawdę trwa od przyjścia Chrystusa na ziemię, ten czas jubileuszu, czasu świętego, czasu, czasów mesjańskich, taki prawdziwy jubileusz trwa już dwa tysiące lat ponad, dwa tysiące dziewiętnaście. Chociaż wiemy, że tam to pewnie nie do końca ten liczenie czasu było, ale to nie o to chodzi. Ten czas jest od momentu przyjścia Chrystusa, odkąd właściwie przede wszystkim nas odkupił na krzyżu, trwa czas jubileuszowy.
I po to on jest, żeby pewne rzeczy poukładał. Dlatego Jan wzywa do nawrócenia Heroda i Herodiadę, bo wystąpili przeciwko pewien, pewnemu porządkowi, który tak naprawdę też ich niszczył. Ich mał związek niesakramentalny Jan potępiał. I zobaczcie, w ogóle też zginął za to, za walkę o sakrament. Wiadomo, to nie był sakramentalny, chodzi o to, że nie, nie, nie mogli ze sobą być, bo była żoną jego brata. Nie ma tu o sakramencie oczywiście, ale chodzi o to, że nie była nieprawną jego żoną. Więc zginął za prawość, prawość małżeństwa. I dlatego jest, jest tak ważne, żeby korzystać z tego czasu łaski, czasu miłosierdzia, jakim jest nasze życie, ale to polega na tym, nie, że tylko Pana Boga prosimy, że nam przebacza i już wszystko jest cacy, jak to niektórzy mówią może, ale yy, chodzi o to, że autentyczne korzystanie z Bożego miłosierdzia polega na tym, że my się nawracamy. Pan Bóg daje nam szansę na nawrócenie, daje nam łaskę, żeby się podnieść, daje nam siłę, ale my to robimy. Trwanie w grzechu i liczenie na Boże miłosierdzie jest nam nawet grzechem przeciwko Duchowi Świętemu, któremu nikt nie może odpuścić, bo jest zamknięciem się na łaskę Bożą, na miłosierdzie Boże tak naprawdę. Trwanie w swoim grzechu uporczywe. Jeden z grzechów przeciwko Duchowi Świętemu. Więc nawracajmy się, korzystajmy z czasu łaski, czasu miłosierdzia, czasu nawrócenia, jaki Pan Bóg daje, i niech ten czas, czas Bożego działania wykorzystany będzie przez nas jak najlepiej. Mamy ku temu szansę, mamy dużo możliwości korzystania. My tu będziemy też korzystać, prosimy więc modlitwę, ja i animatorzy, i młodzież, która tu przyjedzie, abyśmy z tego czasu łaski skorzystali, z tego małego wycinka wielkiego jubileuszu, który trwa już ponad dwa tysiące lat, żeby pomógł nam ten czas zbliżyć się do Niego. Tu jest wspaniały Pan Jezus w ogóle. No, tutaj tego samego autora, co namalował obraz Jezusa, Bo, Bożego, obraz Bożego Miłosierdzia z Krakowa, więc tutaj Adolf Hyła tutaj pięknie namalował. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię. Sobota jak zwykle trochę dłużej, no bo tak to ostatnio, tak, ostatnio to nie było dłużej, ale tak czasami się zdarzało, że soboty były dłuższe. I do usłyszenia, zobaczenia, napisania, nie, przeczytania, wyprzeczytania. Już widzicie, chyba trzeba iść spać powoli. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia.